Okej, można nagrywać.
Już się kręci, dobra.
Okej, John the Saint is in Amsterdam, you know what I'm saying? No okej, dobra. Bez jaj. A jak widzicie, tam jest Polacy założyli ten hotel, prawda?
Tak.
No i tu jest centrum Amsterdamu, ten plac Dam, jak to się nazywa, no nie?
Główny plac w Amsterdamie, tak.
No, John the Saint jest na wakacjach w Amsterdamie, tu kolega filmuje, który już mieszka dobrych parę lat w Amsterdamie, pokazuje mi to, jestem bardzo wdzięczny. Piękne miasto. I tam się dzieje coś fajnego teraz, jest takie przedstawienie. Banda lewackich oszołomów, może przejdziemy na drugą stronę nawet. Pokażemy to wszystko. Robią jakiś taki cyrk, no niesamowity cyrk tam robią.
Hannibal.
Koleś łańcuchami związany, jak Hannibal Lecter. Chodź może z tej strony nawet. Pokaż ich tam, ty jesteś wyższy, to pokażę.
His record was 6 minutes, 9 seconds. Amazingly, 100 years later, the world record, 5 minutes and 4 seconds.
No po prostu szpital psychiatryczny, no nie? Mental institution, no. No co tu dużo mówić. No dobra, to teraz tu gość główny, może pójdziemy sobie tam kawałek dalej, nie będziemy stali przy tych idiotach. <laughs> I o, Madame Tussauds to jest punkt taki orientacyjny, nie? W Amsterdamie.
To jest muzeum.
Co powiesz o tym? To jest muzeum, no nie?
To są same muzea w tym punkcie.
No właśnie o to chodzi. Ja nie mam znaczy ja mam czas, może ja pozwiedzam sobie dzisiaj coś, no nie? Zobaczymy. O, tu cały czas marihuaną czuć. No prawie, no bardziej nawet niż w Nowym Jorku. I jest pięknie, jest fajnie. Jak ci się mieszka w Amsterdamie? Ile to 8-9 lat mówisz mieszkasz?
8-9 lat jakoś tak.
Tak? I co? Jaki masz pogląd na to miasto w ogóle? Jak same lewaki?
Same lewaki, <laughs> no to mogę powiedzieć.
To tak jak w Nowym Jorku, no. Przyjedziesz kiedyś, to zobaczysz, będzie to samo.
Lewactwo, ale da się przywyknąć do wszystkiego.
Ale na pewno lepiej niż, na pewno lepsza jest Holandia, Amsterdam niż Francja czy Anglia, nie?
Czy Londyn.
Bardziej, czy Londyn, no.
Byłem tu i tam i tutaj jest lepiej.
Tu jest dużo lepiej, nie? Też tak.
Wszystko łagodnie, swobodnie się dzieje, nie jest każdy w ruchu.
No, ja byłem rok temu w Holandii właśnie, dobre wrażenia mam z Hagi, no ale Hagi nie można w żadnym wypadku chyba porównać do Amsterdamu, no nie? To wiele mniejsze miasto. Także, no właśnie, stolica i takie miasto, że tak powiem, światowe, no nie?
To jest stolica. Sami turyści, 50% to są turyści. Obcokrajowcy.
A że ja świata ciekawy, no, tak jak to w Kargulach i Pawlakach mówili, żeby mi nikt nie powiedział, że za jaśkowe dolary, bo ja <laughs> jestem Jaśko i za moje dolary. No, także jest pięknie, ja jestem pod wrażeniem, mi się podoba bardzo ten kraj.
Ale to jest dopiero początek, zaraz przejdziemy w inne ulice.
No, zaraz będziemy się tu bujać, do jakiejś kawiarni, na jakieś piwo pójdziemy.
Pokażemy im czerwoną ulicę, jak się tutaj...
No, a to tylko tak pokażemy, no nie, może tam zobaczymy.
Warto zwiedzić różne miejsca, no ale tu jakieś oszołomy, no patrzcie, no. No tu powinien ambulans przyjechać, no a nie takie rzeczy w ogóle, co to w ogóle?
Teatr, lewacki teatr.
No psychiatryk po prostu. No co, przejdziemy się trochę dalej, nie będziemy z tymi oszołomami tutaj stać. O, tam flaga holenderska i tak dalej. I szwajcarska obok, to chyba jakiś...
3X to jest herb Amsterdamu, 3X.
O, no proszę, coś się dowiedzieliśmy dzisiaj. No, także pięknie tu jest. Bardzo pozytywne wrażenia. Wgram to najszybciej, jak tylko będę mógł na mój kanał.
3X, widzisz tam to jest herb Amsterdamu.
Tak, tak. Tak, tam widać jest jedna flaga, a tu druga właśnie, te 3X. No ciekawe, ciekawe te rzeczy. No, wymieniłem troszkę dolarów na euro lub euro lub euro. U was tu euro mówią, nie? No, fajnie, pięknie, pięknie. Jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem, tak, bo wczoraj padało, no nie? W Nowym Jorku też padało wczoraj. Także... No takie lelum polelum, słaba wersja, ale ja jestem za bardzo pod wrażeniem. No patrzcie na tego oszołoma tam, no. No co to, no jakby Barabasza mieli tam chyba, Piłat miałby Barabasza wypuścić, nie? Co,
Za 14 euro go sprzedali.
no i popatrzcie, no i takie stado tych oszołomów patrzy na to, no. To się po prostu w głowie nie mieści. No nic, no. Żeby to nie było jakimś bełkotem. John the Saint is the only one. Dobra, kończymy ten cyrk. Damian.
W tamtą stronę.